Fakt, że jako debiutanci, ponieważ ja byłem debiutantem, moi partnerzy zespołowi i zespół w European Le Mans Series udało nam się zdobyć ten tytuł, jest dużym osiągnięciem. Oczywiście dla niektórych może to nie było zaskoczenie, ale tak naprawdę liderowaliśmy od pierwszego wyścigu, od Barcelony, gdzie zaczęliśmy sezon bardzo mocno. I tak naprawdę udało nam się wygrać w Spa po dwóch trochę słabszych wyścigach. No i oczywiście po Le Mans, gdzie jednak wygrana była prawie, prawie w kieszeni, to prawie akurat w tym przypadku zrobiło dużą różnicę. Ale ogólnie myślę, że jest to coś szczególnego i jakby wchodząc do nowej kategorii, ponieważ jednak wyścigi długodystansowe, mimo to, że LMS nie są aż tak długie, ale jednak Le Mans to jest najważniejszy wyścig w tej kategorii, że nam tak dobrze poszło, jest dużym osiągnięciem.
Masz za sobą pierwszy prawie pełny sezon w wyścigach długodystansowych, jeszcze jeden start LMS. Czy to jest miejsce, w którym chciałbyś zostać na dłużej?
Chcieć to jest duże, duże, <laughs> duże jakby duże słowo. Oczywiście po pierwsze myślę, że moje podejście od kiedy zrezygnowałem z rajdów, czyli od końca 2015 roku, zawsze moim celem było ściganie się w jak najwyższej kategorii sportów samochodowych i w kategorii, która moim zdaniem daje mi największe wyzwanie. Dlatego też kiedy dochodziłem do siebie i wracałem na tor, nie miałem jakby specjalnie celów w jakiej kategorii. Udało mi się wrócić do Formuły 1. Oczywiście wtedy szanse były małe, udało się. Formułę 1 niestety zagościłem tylko na rok jako kierowca wyścigowy w 2019 roku i później jakby celem było podtrzymanie ścigania się w jak najbardziej prestiżowej serii, czy też najbardziej wymagającej, ponieważ niekoniecznie prestiż idzie w parze z wymaganiami, jakby z wyzwaniem. Dlatego też wybrałem DTM w ubiegłym roku. Oczywiście DTM zmieniło jakby oblicze, DNA i w tym roku jakby poszedłem w nowe wyzwanie, czyli wyścigów długodystansowych, które jakby nie było... Ten rok przypomina mi trochę rok 2013 w rajdach, kiedy w zupełnie innym sporcie, ponieważ okej, jest to motorsport, ale też wygrałem tytuł i jakby wszyscy myślą, że to jest łatwe i jakby są to kategorie no jakby motorsportu, czyli jest to to samo, a tak naprawdę świat, w którym jakby się wychowałem, czyli z wyścigu sprinterskiego, jest zupełnie inny niż ten długodystansowy.
A propos prestiżu, kiedy możemy spodziewać się jakichkolwiek informacji na temat twojej przyszłości w Formule 1?
Moja przyszłość w Formule 1 po pierwsze dużo będzie zależało od mojego partnera PKN Orlen, nie tylko mojego, ale też zespołu. Oczywiście w zależności od tego, jakie zostaną Podjęte decyzje, później jakby też moje decyzje zostaną podjęte i wtedy zobaczymy. Po prostu trzeba uzbroić się trochę w cierpliwość. Tak jak mówię, ja jakby mój cel jest jasny, jest taki sam od 6 lat, kiedy, tak jak podkreślałem, w 2015 podjąłem decyzję, żeby wrócić na tor. A to, czy coś z tego wyjdzie i gdzie będę jeździł, na dzień dzisiejszy nie wiem. Oczywiście są już różne plany, jakby plan A, plan B, plan C. I na pewno nie chciałbym czekać bardzo długo, zresztą to podkreślam co roku. Niestety zawsze sytuacja się przeciąga, ale tak jak mówię, nie wszystkie rzeczy zależą też ode mnie.
Co zakłada plan A?
Plan A zakłada jeżdżenie w jak najwyższej kategorii sportu samochodowych, która będzie możliwa.
Okej.
Plan B?
Plan B zakłada możliwe łączenie pewnych programów lub mistrzostw.
I jeszcze o plan C w takim razie musimy dopytać.
Plan C jest.
<laughs>
Plan C może nie być najfajniejszy, ale niekoniecznie może być złym planem. Także wszystko będzie zależało od tego, co, jak, gdzie i dlaczego. O, z reguły to tak wygląda.
Aczkolwiek, Robert, jeszcze już kończąc ten wątek, bo chcemy o pogodzie porozmawiać.
Oczywiście.
<laughs> Natomiast jeśli chodzi o plan A, realna szansa na to, żeby w przyszłym sezonie ścigać się w Formule 1 jest praktycznie żadna, zerowa, prawda? Żeby jeździć regularnie rzeczywiście jako podstawowy kierowca. Czy widzisz gdzieś jakąkolwiek możliwość?
Żadna, to od was słyszę.
Nie, ale tak serio, jest...
No ja mówię serio. Zawsze mówię serio.
Czyli coś jest na rzeczy?
Nie wiem, czy jest na rzeczy, ale dopóki jest piłka w grze, to się gra. Myślę, że w 2016 roku też ktoś by powiedział, że szansa, że będziemy mieli mnie w Formule 1 jest żadna, a tak się stało.
Jasne.
Tak jak mówię, zawsze jest jakby pewne scenariusze. Oczywiście, tak jak mówię, nie wchodziłbym w hura optymizm, ale też nie powiedziałbym, że jest żadna.
Okej, to dobra informacja.
Znaczy dobra, <laughs> ja mówię, nie mówię informacji, ponieważ to nie jest żadna informacja, ponieważ tak jak jakby świat nas nauczył, przynajmniej mnie, nigdy nie mów nigdy, także zobaczymy. Realistycznie wiem, jakie mam miejsce i jakby nie przekreślałbym zerowo szans, ale też nie popadałbym w hura optymizm, że na pewno będę się ścigał.
Jasne, miałem na myśli tylko to, że większość tych miejsc już jest obsadzona i o tym oczywiście wiemy, ale trzymamy kciuki, żeby było jak najlepiej.
Myślę, że miejsce jest jedno, z tego co mi wiadomo oficjalnie, także tak jak mówię, w 2000, kiedy było 18, 7, 17 roku.
Dokładnie tak. 17.
Jechałem do Abu Dhabi jako kierowca wyścigowy Formuły 1, a wszyscy wiedzą, jak się skończyło. Przynajmniej w mojej głowie, a nie wymarzyłem sobie tego, tylko miałem podstawy, żeby o tym sobie tak myśleć. Później sytuacja się diametralnie zmieniła. Dlatego też podchodzę do jakby czasu i okresu, w którym jesteśmy, bardzo spokojnie. Realistycznie wiem, jaki jest scenariusz realny, a to, co się wydarzy i czy się coś wydarzy, tego nie wiem.
Oby było jak najlepiej, trzymamy kciuki.
A więc puentą tego, o czym mówisz, jest to, że w tym świecie nie można być niczego pewnym na 100%. To dotyczy i dobrych wiadomości, i złych wiadomości. Teraz może o tej bliższej przyszłości. Czy przy takiej pogodzie, w takich warunkach?
O pogodzie.
Dokładnie.
No nie możemy być pewni na 100%.
Ale pojawiło się słońce, słuchajcie, przed chwilą, także jest lepiej.
<laughs> Jest lepiej. Szczerze myślę, że jakby prognozy pogody, chociaż kiedyś rozmawialiśmy o prognozach i też się nauczyłem pewnej rzeczy, żeby czasami lepiej jest popatrzeć w górę niż w monitory lub w różne strony internetowe.
Chcesz powiedzieć, że wtedy przestrzeliliśmy i to dosyć mocno, prawda? <laughs>
No, znaczy nie, no ale to tak często się zdarza. To trochę z rajdów jest tak, że możesz patrzeć w ekrany i w prognozy, albo czasami też na torze się tak zdarza, że jesteśmy tak skupieni jakby w technologię i w możliwość sprawdzania różnych radarów i ten, a czasami wystarczy wyjść po prostu z biura lub też z boksów i popatrzeć. Po pierwsze myślę, że przy takich warunkach można spokojnie rozegrać sesję. Oczywiście spokojnie, ale nie wiem, jak na torze dokładnie <laughs> sytuacja wygląda, ale tak mi się wydaje. To jest moje przeczucie, że jeśli nagle nie przyjdzie jakaś duża ulewa, to bardzo możliwe, że... Znaczy zdziwiłbym się, gdyby sesja nie rozpoczęła się.
Robert, cały padok emocjonuje się walką Hamiltona z Verstappenem. Tym, co się wydarzyło na Monzy także. Ty wtedy miałeś swój wyścig do rozegrania, ale pewnie od tamtego czasu zdążyłeś też zobaczyć ich kolizję. Czy zgadzasz się z taką decyzją, jaka została wydana przez sędziów? Czy może jesteś bardziej team byli kierowcy wyścigowi, bo oni tutaj rozkładali tę winę pół na pół jako incydent wyścigowy? Czy to jest jakiś nowy poziom tej walki i jakiejś eskalacji emocji między nimi?
Znaczy, ja mam swoje zdanie na ten temat. Tak szczerze to widziałem raz kolizję. Pierwszy raz ją widziałem jak w bolidzie, jak została na ekranach przy trybunach puszczana, ale widziałem tylko jednym okiem, ponieważ drugim prowadziłem bolid. Oczywiście nie w tempie wyścigowym, tylko akurat wtedy był full Miałem powiedzieć full course yellow, virtual safety car i safety car. Full course yellow mi się zebrało z wyścigów długodystansowych. Jeśli chodzi o moje zdanie, jest bardzo proste. Mam trochę inne spojrzenie na w ogóle całą sytuację, ponieważ myślę, że się wychowałem jakby widzę wyścigi i trochę innym okiem, ponieważ mam trochę więcej lat. I tak naprawdę myślę, że spokojnie można było inaczej. Żeby nikogo nie urazić, powiedziałbym, że spokojnie można było zrobić parę rzeczy, żeby do tego nie doszło. A że się stało, to widocznie ktoś jakby nie miał na myśli, żeby omijać szczególnie to wydarzenie lub też zrobić wszystko, a tak naprawdę nie trzeba było dużo zrobić, żeby nic się tam nie stało.
Mówisz, że masz trochę więcej lat od Lewisa Hamiltona, który brał udział w tej kolizji, to akurat masz miesiąc więcej, więc wiesz.
Nie, w Lewis, ale nie mówię o Lewisie akurat, bo akurat Lewis w tym momencie nie mógł praktycznie nic zrobić, żeby nie doszło do tej kraksy, tylko akurat o Maxie.
Myślisz, że takie incydenty między tą dwójką będą się jeszcze zdarzać już na tym etapie sezonu? Czy to jest ten moment, że powinno przyjść otrzeźwienie? Przede wszystkim rozumiem, że masz na myśli Maxa Verstappena. Został zresztą za to ukarany, żeby czasami jednak odpuścić. Czy już na tym etapie walki o tytuł mistrza świata o odpuszczaniu nie może być mowy?
Znaczy, po pierwsze, to jest trochę hipokryzji w Formule 1, ponieważ dyskutujemy o rzeczy, która kiedy była? 2 tygodnie temu?
Niecałe.
Niecałe 2 tygodnie temu. Która według mnie jest może nienormalna, ale taki jest sport. Właśnie o to chodzi według mnie, kiedy jest walka dwóch najlepszych kierowców w stawce z dwoma najlepszymi bolidami i walka tak naprawdę wchodzi w fazę nie decydującą, ale tak naprawdę każdy punkt jest ważny. I na pewno nie będzie miękkiej gry. I po prostu ja bym się akurat aż tak bardzo nie rozmyślał, co będzie lub po prostu będzie, co będzie. I myślę, że to jest właśnie fajne. Okej, wypadki nie są fajne, ale tak naprawdę walka koło w koło to jest część Formuły 1, której bardzo często po prostu nie mamy, a kiedy mamy, wytykamy palcem, kto miał winę. Takie są wyścigi, taki jest sport. Tak jak mówię, wiele opinii, tak naprawdę każdy incydent, każdy jakby sytuacja na torze, która się może wydarzyć lub się rozwinie, tak naprawdę są w krótkim czasie są podejmowane jakieś tam decyzje. Później oczywiście mogą być konsekwencje pozytywne, negatywne, ale tak naprawdę wszystko rozpoczyna się od decyzji, które dany kierowca lub jeden z dwóch podejmuje. I dlatego to też jest fajne. Nie, jakby ja na przykład o incydentach na Silverstone i na Monzy bym się nie skupiał, co się stało i dlaczego, tylko co i dlaczego jakby skłoniło danego kierowcę do podjęcia takich decyzji. Bardziej chodzi o psychologię i o to tak naprawdę, co bardzo często jest omijane i mało, mało ludzi o tym mówi. Tak naprawdę tych dwóch kierowców gra też grę psychologiczną na torze i poza torem i myślę, że akurat Formuła 1 na tym może skorzystać i jest to fajne. Wiele lat po prostu takiej jakby ostrej walki nie mieliśmy i myślę, że jest to tylko na plus.
Dziękuję ci, Robert, za wizytę w studiu. Zawsze super ciebie gościć. Króciutka przerwa reklamowa, za chwilę wracamy do Soczi.
Dziękuję bardzo.